Cześć. Dzisiaj zrobimy sobie formułę O A D i to jest podstawa wszelkiej praktyki duchowej, jeśli chodzi o zakres energetyczny, mistyczny, duchowy, metafizyczny. Właściwie wszystko, co tak naprawdę ląduje do góry, jakby ląduje do góry, wznosi się ku górze. Kiedy nasza psychika próbuje sięgać wyższych standardów, wyższych pułapów energetycznych, czy też wibracji, jakkolwiek to nie określimy, będziemy przechodzili przez O A D. A czym jest to O A D? To jest tak naprawdę element, trzy elementy składające się na jedną całość, które mają za zadanie nam um, nas ogarnąć, znaleźć taką stan równowagi pomiędzy tym, co robimy, a tym, co chcemy robić, do czego zmierzamy, jakie są nasze cele. I żeby nie przedłużać, od razu Wam rozpocznę tutaj ten jeden z pierwszych aspektów. Zacznijmy sobie od okręgu. I teraz tak, okrąg jako obserwacja. Skąd cały ten symbolizm i sobie, i stąd, skąd ten okrąg, skąd trójkąt i kwadrat, wyjaśnię Wam tak naprawdę już w ramach tego, tych zajęć. To, co jest najistotniejsze dla Was, to to, że to są tylko symbole Waszych działań, Waszej konkretnej formy praktyki, którą będziecie po prostu robić na tych zajęciach. A więc w momencie, kiedy będziemy mieć te zajęcia następne i następne, a są planowane na cały rok, to przede wszystkim będę od Was wymagać i będę Was sprawdzać pod kątem tutaj tej formuły. A więc pod tutaj okrąg jako obserwacja, która jest początkiem wszystkiego. Najlepiej jest zaczynać od tego, gdyż tutaj sama obserwacja pozwala nam przede wszystkim odpuścić oraz zintegrować to, co do tej pory nie było zintegrowane, czyli było oddzielone, co nam się jakoś nie spajało ze sobą. Więc okrąg jest początkiem dla dosłownie każdego możliwego elementu. Cokolwiek moglibyście robić, przede wszystkim trzeba byłoby zacząć od skanu, czy też odczytu stanu energetycznego. I robimy to przede wszystkim od pułapu nas samych, czyli moment, w którym my czujemy siebie, też jest już skanem jako takim. Ale żeby móc odczuwać siebie i tym samym tak jakby przestać odczuwać wszystko inne, musimy w pewien sposób się wydzielić. I dlatego tutaj mamy okrąg. Gdyż okrąg jest symbolicznym, rytualnym zakresem oddzielenia jednej przestrzeni od drugiej przestrzeni. Oczywiście im bardziej będziemy ku sobie, tym bardziej okrąg stanie się punktem. Jednak im dalej od siebie, tym bardziej ten okrąg będzie zahaczał, brał pod siebie, do siebie kolejne elementy świata. W pewnym momencie ten okrąg będzie na tyle ogromny, że będziecie w kontakcie, w stałym połączeniu z resztą wszechświata. Dosłownie złapiecie cały wszechświat w ten krąg i tym samym wszystko się już dopełni.
Więc, więc okrąg to jest ten stan psychiczny w was, w którym uczymy się być tu i teraz, w tym stanie, w którym akceptujemy to, co nas otacza, w którym skupiamy się na odczuwaniu samych siebie, wszystkich wrażeń, które do nas docierają, tego, jak my reagujemy na to wszystko, na te bodźce i pozwalamy tej energii swobodnie przepływać. Nie ma sensu jakiekolwiek tutaj działanie w tym momencie, gdyż okrąg jako obserwacja ma za zadanie skupić nas tylko na tym, że postrzegamy wszystkie te wrażenia, które płyną do nas, wypływają od nas. Czyli dosłownie każda nasza reakcja, każda, każda informacja, która do nas dociera, to wszystko jest tylko i wyłącznie obserwowane. A jako że obserwujemy, to jednocześnie integrujemy to ze sobą, bo jesteśmy w stanie wtedy bodziec połączyć z tym, jaka jest nasza reakcja. Dlatego to jest tak bardzo istotne, żeby właśnie tutaj skupić się na skanowaniu. Oczywiście relaks i odpuszczanie są takim fundamentem, głównie dlatego, że jak się obserwujesz, to nie działasz. A skoro nie działasz, a tylko po prostu spoglądasz na to, co się dzieje, to pozwalasz temu płynąć, pozwalasz się samemu sobie, samej sobie wsłuchać się w to, co właściwie dzieje się w wydzielonej przez was przestrzeni. A to z kolei daje nam spokój i te poczucie jedności z otoczeniem, z samymi sobą i tak dalej. Tutaj już jest zależne od tego, jak wielki będzie to okrąg. I w ten sposób mamy tą czystą obecność. Ale jak to robić? Przede wszystkim zamknijmy teraz oczy, usiądźmy sobie wygodnie, bądź po prostu połóżmy się, to już zależy, co tam chcecie zrobić. Ale właściwie nie potrzebujecie tego. Tak naprawdę każdy możliwy stan, w którym teraz jesteście, raczej pozycja, postawa, jest odpowiednia do tego, żeby móc to ćwiczyć. I dlatego właśnie tutaj te O A D jako takie, ta formuła jest bardzo, bardzo dobrym elementem podstawowej praktyki. Więc w momencie, kiedy już jesteśmy w tym odpowiednim dla nas stanie, niezależnie od postawy, wyobraźmy sobie mały punkt światła w centrum naszego ciała. To jest dobry początek, żeby zacząć od punktu, bo na punkcie najłatwiej nam się skupić. Ten punkt może być w dowolnym miejscu, może być na sercu, może być w głowie, może być nad głową, to jest w ogóle nieistotne. Ważne jest to, że w pewnym momencie ten punkt powinien się rozszerzać. A kiedy będzie się rozszerzać, będzie zajmował coraz większą powierzchnię was samych. Zajmował umysł, emocje, dotykał ciała fizycznego. Dosłownie nakreślał wasze granice.
Waszą przestrzeń osobistą, najbliższe otoczenie. Nie musimy rosnąć jakoś niewiarygodnie dużo. Ważne, żeby sobie zaznaczyć, jaki pułap, jaki obszar chcemy skanować. I kiedy już jesteśmy, kiedy już wybraliśmy sobie tą granicę, jedyne co teraz potrzebujemy robić, to obserwować. Skupimy się wtedy na wrażeniach, które płyną do nas, które odczuwamy w sobie. To może być na przykład stan napięć mięśniowych, to może być jakiś stres, chaos, który odczuwamy w naszej głowie, też jest jakimś wrażeniem. Zmęczenie, które mamy, też jest kolejnym bodźcem, który do nas dociera. A więc nasze reakcje będą najczęściej polegały na tym, że powinniśmy zauważyć, iż istnieje jakiś bodziec, który nas trafia, który nas o czymś informuje i jeśli nie stawiamy żadnej granicy, tylko umieszczamy go właśnie w tym polu, jest w tej naszej sferze, to zaczynamy go integrować z naszymi wrażeniami, z naszymi odczuciami. Reszta to właściwie tylko obserwacja. Jest wam źle, jest wam coś nie tak, obserwujcie, bo wtedy zauważycie, jak to wszystko wam się wewnętrznie integruje. Jak samo się składa, jak zaczyna się łączyć kropki, tak, żeby budowały większą sferę. Mam nadzieję, że wszyscy wyłączyli mikrofon. Więc dostrzegacie mnóstwo różnych elementów. Docierają do was, do waszych zmysłów, pobudzają wasze ciało do reakcji, umysł do myślenia, emocje do ciągłego falowania, do ciągłego ruchu.
Im większy jest wasz krąg, tym bardziej postrzegacie świat i siebie w nim jako element połączony, zespolony ze sobą. To jest bardzo istotne, aby tak właśnie było, dlatego że skoncentrowani tylko na jednym punkcie mamy tendencję do ciągłego wnikania w niego, do rozprowadzania się w bardzo intensywny sposób po dosłownie tylko jednym wrażeniu, co powoduje, że często się denerwujemy, tworzymy niepotrzebną mieszankę emocji, bardzo mocno wchodzimy wtedy w negatyw, bo jest tego zbyt dużo. Nie jesteśmy w stanie wtedy naturalnie oddychać. Więc kiedy już wasz umysł obserwuje i mniej więcej już zintegrowaliście sobie wszystkie bodźce, możecie wtedy rozszerzyć nieco ten krąg, na przykład ludzi, których znacie, o ludzi, których spotkaliście dzisiaj, o sytuację z dnia dzisiejszego, tak żeby móc zintegrować jeszcze kolejne elementy. Jeśli jej nie zablokujecie, a wręcz odwrotnie, czyli odpuścicie, to one same zaczną się układać. Integracja nastąpi samoistnie, a wy zaczniecie mieć wrażenie większej zgody, akceptacji, takiego zrozumienia, że to, co się dzieje, jest naturalne, wynika z połączeń, w których już jesteśmy. A mając zrozumienie własnych odczuć, tego jak działamy, tego jak reagujemy, jesteśmy w stanie zachować większą samokontrolę nad tym, co się w nas dzieje. Dobrze. Czy są jakieś pytania?
Kolejny element to jest trigram, a właściwie trójkąt jako taki. I trigram jest manifestacją. Do tej pory mieliśmy obserwację w okręgu i ten okrąg był dla nas po prostu taką podstawą, był dla nas skanem. Jednak za każdym skanem, za odczytem potrzebujemy jeszcze działania. Potrzebujemy manifestacji naszych założeń, zamiarów, wszystko to, aby mogło sobie istnieć, potrzebuje naszego ruchu, naszej aktywności. Dlatego też trigram opiera się o koncentrowanie oraz tworzenie. Tutaj nie ma niczego innego niż sama czysta twórczość. Możemy powiedzieć też, że jest to stan kreacji, kreatywności, jednak twórczość jest tutaj manifestacją, którą używamy w koncepcji takiego ogarnięcia, czego my chcemy, tak? Czyli jakby dokładnej świadomości tego, do czego dążymy. I trigram właśnie tym się zajmuje. Więc trójkąt symbolizuje działanie, moment, w którym przestajemy być biernymi obserwatorami i zaczynamy właśnie kształtować to, do czego chce, do czego chcielibyśmy dojść w naszej rzeczywistości. Dosłownie trigram jest manifestowaniem naszej rzeczywistości, czyli co jest w naszej głowie, to manifestujemy na zewnątrz. Tworzymy temu takie podstawy. Więc tutaj koncentrujemy tą naszą energię poprzez wyznaczanie tych celów i pokonywanie wewnętrznych oporów. Więc znowu mamy wygodną pozycję, tak? Możemy wziąć kilka głębokich oddechów, żeby móc się uspokoić, żeby móc oczyścić umysł. Teraz stwarzamy trójkąt. Znowu to jest symbol, a więc głównie chodzi o to, że wierzchołek tego trójkąta to nasz cel, bo musimy ująć jakiś punkt, który będzie dla nas celem. Podstawą, czyli dosłownie całą rozpiętością, która prowadzi nas do tego celu, do tego punktu, to jest nasza energia i skupienie, które ją koncentruje. I tutaj jest opisana metoda bardziej oparta o oddechy, ale wcale tak być nie musi. Na wdechu skupiamy swoją uwagę na wierzchołku tego trójkąta, czyli swoim celu. Załóżmy, że tutaj celem jest dla nas sama w sobie praktyka duchowa, to, że chcemy poczuć się lepsi w ten sposób, że chcemy się oczyścić, chcemy dokonać czegoś dzisiaj, właśnie w tym momencie, chcemy osiągnąć wyższe wibracje, chcemy poczuć tą jasność wewnątrz nas, chcemy poczuć się zadowoleni z tego, co robimy.
Więc to jest nasz cel. Podstawą, tak jak już mówiłem, jest nasza energia i nasza zdolność do skoncentrowania jej do celu. Więc w tym momencie uruchamiamy te dążenie, taki nurt energii. Kierujemy tą energię ku temu celu. Zbieramy ją, koncentrujemy w sobie, prowadzimy ją do tego punktu, który jest spełnieniem naszego dzisiejszego założenia, czyli całej tej jasności, całych tych wysokich wibracji, tego, co dzisiaj chcemy osiągnąć. Jeśli chcecie mieć nieco prościej, możecie powtarzać afirmację: jestem skupiony, tworzę i osiągam swoje cele. Jestem skupiony, tworzę i osiągam swoje cele. Jeśli całą naszą energię skoncentrujemy do punktu, który jest naszym celem, zaczynamy wtedy manifestować tą naszą siłę. I to tylko w tym przypadku. W żadnym innym, kiedy nasza energia jest rozproszona, kiedy nie jest zbyt skupiona, kiedy jest chaotyczna, wszystko to powoduje, że nie jesteśmy w stanie manifestować tego, co pragniemy. Przez to też nie dopuszczamy bardzo wiele rzeczy do nas. Po prostu nie jesteśmy na to gotowi. Nie pozwalamy na to. Nie ma jasno wyznaczonej ścieżki albo ram na to, aby mogło się to zdarzyć. Także jeśli cokolwiek chcecie, potrzebujecie wyznaczyć sobie to za cel, a następnie koncentrować całą swoją energię, całą swoją siłę psychiczną na tym, żeby do tego dojść, żeby poczuć ten wewnętrzny ruch wznoszący naszą energię do spełnienia naszego celu.
Czy są jakieś pytania? Mieliśmy do tej pory okrąg, mieliśmy sobie trigram. Teraz pora na kwagram, czyli kwadrat. I kwagram jest kwestią poznania. Poznania głównie dlatego, że potrzebujemy tutaj eksplorować to, co już do tej pory zostało ustalone. W momencie, kiedy okrąg obserwuje tylko to, co już jest, trójkąt kondensuje energię, wywołuje ją, generuje ją w jakiś sposób do, jak, do jakichś konkretnych naszych celów, które powołujemy do życia, tak kwagram jako kwadrat porządkuje to, tworzy z tego formy, które jesteśmy w stanie gdzieś poukładać, gdzieś ustalić, stworzyć, zrobić, stworzyć z tego jakieś plany, czyli dosłownie zacząć warunkować to do czegoś zrozumiałego. Gdyż tak jak wam powiedziałem, umysł, który nie ma żadnych form, nie jest w stanie stworzyć z tego żadnego systemu. On tego po prostu nie rozumie. Odczuwa, w pewien sposób mm, jest w stanie to odebrać, ale nie rozumie tego na tyle wystarczająco dobrze, by tego użyć. Więc kwadrat wnosi nam stabilizację i porządek. Czyli on ubiera te nasze doświadczenie, te nasze energie w znane nam kształty, w plany oraz po prostu pomysły, które jesteśmy w stanie realizować. Bo dzięki temu jesteśmy w stanie to zrozumieć i przede wszystkim też użyć tak na co dzień. Więc przede wszystkim poznanie jako kwadrat nie polega na tym, że wszystko musi mieć swoje miejsce, ale w pewien sposób potrzebujemy, tak jak w puzzlach, znaleźć miejsce dla tych rzeczy, które mamy. W obserwacji integracja następuje niejako samodzielnie. Tutaj kształtowanie i myślenie jest podstawą. To oznacza, że my łączymy to już bardziej świadomie. Tworzymy z tego jakieś plany, realizujemy w jakiś sposób pomysły, doprowadzamy do powstania kolejnych kroków. Czyli jeśli na przykład chcemy więcej zarabiać, to będzie to oznaczało więcej pracy. Więc teraz trzeba się zastanowić, jak wykonać naszą pracę, jak poukładać sobie dzień, aby był bardziej efektywny i temu podobne. A więc tutaj następuje porządkowanie i wnoszenie stabilizacji do tego, co już wywołaliśmy. Czyli na przykład jeśli trójkąt wytwarzał nam teraz za cel podniesienie swojego poziomu wibracji, tak kwagram będzie nam tworzyć pewien porządek, czyli to, żeby ustabilizować ten stan, żeby wiedzieć, jak to robić. Więc tutaj wprowadzamy niejako taką harmonię, jakiś pewnego rodzaju porządek, fundament pod to, żebyśmy byli w stanie tego użyć w przyszłości. Zamknijmy więc teraz oczy.
Możemy sobie wyobrazić kwadrat wokół nas. Mniejszy, większy, to jest nieistotne, dla umysłu ta wielkość nie ma żadnego znaczenia. Pomyślmy teraz o jednym aspekcie. To może być pytanie, to może być jakaś sytuacja, nieistotne co to jest. I umieśćmy go w tym kwadracie. Teraz nie pomyślmy sobie, że w tym kwadracie, w tej przestrzeni, którą już stworzyliśmy, łączą się kolejne małe kwadraty ze sobą, które dają nam za pomocą różnych kształtów, symboli, słów wypełnienie powodujące, że jesteśmy w stanie znaleźć jakieś odpowiedzi czy też rozwiązania. A więc, że układanka niejako sama się układa. Więc jeśli teraz możemy wykorzystać energię, którą już mamy, którą już do tej pory wytworzyliśmy, do na przykład rozwoju duchowego, do dzisiejszego postępu, który sobie wymyśliliśmy, tak teraz w kwadracie możemy pomyśleć sobie, ok, no to potrzebuję podziałać, potrzebuję to zrobić raz, może drugi, przetestować coś, pomyśleć o czymś, zobaczyć, co jest dla mnie wygodne, albo dowiedzieć się czegoś więcej, bo może być tak, że jeszcze czegoś nie wiem. I kwadrat jest właśnie po to, żeby ukształtować i stworzyć konkretny stan, konkretny styl myślenia, który spowoduje, że łatwiej wam będzie osiągać dane efekty. A więc sprowadzić tą całą siłę, którą już macie, do jakiejś zrozumiałej, konkretnej formy. Jako że to jest symbol i nad symbolem nie trzeba wiele pracować, z symbolu się korzysta, też sam w sobie ma tę moc. To wystarczy tylko, że będziecie obserwować, jak wasz umysł powoli składa sobie to wszystko do kupy. Jak cała ta lekcja zaczyna wam się krystalizować, jak staje się jaśniejsza, już wiecie, że okrąg to obserwacja, trójkąt to jest wznoszenie siły, generowanie pewnego nurtu, z kolei kwadrat to ukształtowanie go w zrozumiały sposób. A więc realizacja. Już w pewien stan eksploracji, w którym to mamy to i już tylko odkrywamy to, już bierzemy się za to i zaczynamy rozumieć coraz więcej. A więc uzyskujemy odpowiedzi na to, co wywołaliśmy już na bazie trójkąta. Zróbcie sobie takie podsumowanie tego, co do tej pory wam powiedziałem, mając właśnie w głowie ten kwadrat.
Równowaga jest kluczem. Każda z tych form odpowiada za inny, ale równie ważny aspekt naszego duchowego wzrostu. Okrąg uczy nas bycia i akceptacji, trójkąt przypomina o sile intencji i działania, kwadrat daje nam narzędzia do zrozumienia i uporządkowania. I to razem daje nam ten kompletny cykl, wszystkie te fazy, które powodują, że rozwój duchowy zaczyna nabierać większego sensu, w którym dosłownie czujemy, że możliwy jest nasz postęp dosłownie minuty na minutę. Bo w tym momencie uważniej przyglądamy się temu, co się dzieje. Obserwujemy to, integrujemy ze sobą, potem tworzymy tutaj w kontekście manifestacji, tak? Czyli dążymy do tego, aby to się zaczęło realizować, aby wywołać odpowiednią ilość siły do tego, a potem robimy stabilizację i zrozumienie tych spraw, czyli zaczynamy wykorzystywać już zebraną energię, bo taki jest właśnie sens całej manifestacji, że owszem, najpierw obserwujemy, zadajemy sobie po prostu pytanie, potem wywołujemy jakąś falę energii, którą rzucamy w świat, a zaraz potem, kiedy następuje zwrot, to zaczynamy po prostu to przyjmować i musimy to umieć przyjąć w odpowiedni sposób. Inaczej nasza energia nie ma jak do nas wrócić, a więc nie umiemy tak jakby ująć, jaka jest nasza odpowiedź na to pytanie, które zadaliśmy na początku. I te trzy etapy można je powtarzać raz po raz. To możemy robić dosłownie tylko jeden z tych etapów. Yy, możemy robić je w dowolnej kolejności. Tak naprawdę nikt nam nie będzie kazać i tutaj nikt, też ja wam nie każę, żebyście tutaj nie wiadomo co robili. Yy, tutaj macie trzy elementy, które są do zrobienia i które są do takiej podstawowej, kluczowej praktyki na każdy dzień, w każdy możliwy sposób. I to niezależnie od tego, czego się podejmiecie, czy to będzie praca z energiami, czy to będzie rozkmina nad jakimś tematem, czy to będzie poradzenie sobie z dniem dzisiejszym, aby problemy jakieś rozpatrzyć, znaleźć rozwiązania, e, odnaleźć sobie jakąś siłę, którą chcecie po prostu wykorzystać do tego, aby wznieść się wyżej, albo osiągnąć coś, co będzie was satysfakcjonować. To wszystko możemy robić w ramach formuły O A D.
I właściwie to jest na dziś wszystko, jeśli chodzi o te zajęcia. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Mam nadzieję, że jest to zrozumiałe. A jeśli nie, to na spokojnie na, w następny czwartek będziemy to ćwiczyć.